Cześć, tu Jakubowaty, odcinek 8 Gała TV dla fanów. Słuchajcie, kto ma mnie na Facebooku w znajomych, a podejrzewam, że wśród oglądających ten odcinek są takie osoby. Jeżeli obserwujecie mnie, to w ostatnim czasie niedalekim zamieściłem na swoim Facebooku zdjęcia z wyjazdu do Myślenic, tam jest baza treningowa Wisły Kraków. No i słuchajcie, dostałem takie oto pytanko na stronę Gała TV. Słuchajcie, żeby nie było, nie pojechałem tam w celach YouTube'owych, nie myślałem nawet o tym, żeby cokolwiek nagrywać tam. Słuchajcie, pojechałem tam z moim dobrym kolegą w celach, żeby po prostu obejrzeć trening wiślacki, ponieważ zarówno jak i ja, i mój dobry kolega, z którym tam byłem, no jesteśmy wielkimi fanami Wisły Kraków. Po prostu pojechaliśmy tam zobaczyć trening, pozbierać autografów, porobić zdjęcia. Słuchajcie, żadne cele YouTube'owe, od razu mówię, nic z tych rzeczy. Nie, w ogóle nawet nie wspomniałem o tym. Słuchajcie, podpisów no pozbieraliśmy co niemiara. Czy to od trenerów, czy to od piłkarzy. Mój plakacik całej drużyny Wisły Kraków no w końcu jest uzupełniony nie tylko o podpisy obecnej drużyny, ale także o podpisy nowych piłkarzy, czyli tutaj mówię o Krzysztofie Drzazdze, Patryku Małeckim, Rafale Pietrzaku, czy też o nowym, testowanym jeszcze piłkarzu Witaliju Balaszowie. Słuchajcie, no zdjęć parę porobiłem, między innymi z Arkadiuszem Głowackim, Michałem Miśkiewiczem, Rafałem Pietrzakiem właśnie, Michałem Buchalikiem. Tutaj owszem, parę zdjęć jest. Możecie wszystko zobaczyć na Facebooku. Jeżeli ktoś mnie ma w znajomych, podejrzewam, że są takie osoby, które wśród oglądających tenże odcinek. Kiedy planuję <laughs> następny wyjazd do Myślenic? Słuchajcie, nie wiem, no.
Nie umiem Wam na to pytanie odpowiedzieć, kiedy planuję ten następny wyjazd. Odnośnie treningów nie będę zdradzał żadnych szczegółów, żeby nie dostało się to w niepowołane ręce. Powiem tak, no wrażenia moje pozytywne, tak? Widzieć jak twoja drużyna trenuje, no to naprawdę fajne odczucie było. Między innymi widać, że atmosfera w zespole jest no całkiem dobra, tak? Nie było jakichś większych sprzeczek na tym treningu. Uważam, że jak najbardziej no, ja osobiście jak najbardziej polecam, jeżeli ktoś może, przede wszystkim może pojechać, to zachęcam gorąco. Na pewno warto obejrzeć taki trening Wisły Kraków, no i spędzić miło czas. Szkoda jest, no jedynym minusem jest to, że nie można wejść do tej bazy, to jest, no nas nie wpuścili do tej bazy, oglądaliśmy wszystko z zewnątrz, aczkolwiek no, stanęliśmy sobie za siatkami ogradzającymi boisko, w sumie miejsce nie najgorsze. Baza naprawdę imponująca. Nie wiem, czy ktokolwiek w Polsce ma coś takiego, w ogóle niektóre kluby w Europie nie są w stanie się pochwalić taką bazą treningową, jaką ma naprawdę Wisła Kraków w Myślenicach. Szczerze mówiąc, jakby ktoś chciał, no to ja naprawdę gorąco, gorąco zachęcam już po raz któryś już, drugi chyba w tym odcinku. Mówię, pojedźcie. A co do gadżetów, które dostałem, no to tak jak mówię, no plakat mam popodpisywany już, parę zdjęć. No i najważniejszy gadżet, który dostałem, koszulka Macieja Jankowskiego. Tak ona oto wygląda. Dostałem ją nie od Macieja Jankowskiego, ponieważ Maciej Jankowski opuścił Wisłę Kraków. Nie powiem, jak ją załatwiłem. Myślę, że kto chce, to może sobie ogarnąć to na Facebooku. Słuchajcie, dostałem tą koszulkę od jednego z piłkarzy, to wam mogę powiedzieć, to już nieważne o kogo, już nie będę rzucał nazwiskami. No co, koszulkę mam. Bardzo się z tego cieszę, że udało mi się właśnie taką koszulkę zdobyć. No, wierzcie mi, jest to naprawdę cenna pamiątka, ponieważ mimo iż może Maciej Jankowski był przydatnym zawodnikiem w klubie, to szczerze mówiąc jego odejście no, No szkoda, szkoda, że odszedł. No, koszulkę mam po nim, ale jedna naprawdę z moich najcenniejszych pamiątek, o ile nie najcenniejsza. No, gadżet fajny, no wierzcie mi, tej koszulki długo nikomu nie dam. Nie zamierzam jej sprzedawać ani coś, jakby nawet nie wchodzi to w grę, jest to moja w tym momencie koszulka, no po Macieju Jankowskim dostałem ją od jednego z piłkarzy Wisły, nie powiem którego, zresztą pewnie większość z Was wie, nie, tak więc nie będę tutaj rzucał nazwiskami. Słuchajcie, no co, zachęcam gorąco do pojechania, no, trening można zobaczyć, można naprawdę porozmawiać z piłkarzami. My mieliśmy o tyle fajną sytuację, że złapaliśmy no prawie cały skład. Uciekł nam tylko Paweł Brożek i Krzysztof Mączyński. Szczerze mówiąc, no co, no zachęcam gorąco, tak, można naprawdę porozmawiać z piłkarzami. Tutaj, czy z Rafałem Pietrzakiem, czy z Krzyśkiem Drzazgą, rozmawialiśmy z nimi, nawet tutaj z Tomkiem Cywką też można porozmawiać, z nim to chyba najfajniej się rozmawiało. Również Denis Popowicz, który od razu kazał nam pogadać z Witalijem Balaszowem. W sumie bardzo, bardzo cieszy to, że Denis Popowicz od razu łapie kontakt z nowym piłkarzem, który no w sumie jeszcze nie jest nowym piłkarzem, bo testuje go Wisła, no ale to jest właśnie to, co podkreślam, że atmosfera w klubie jest naprawdę bardzo dobra. Mam nadzieję, że przełoży się to na wyniki Białej Gwiazdy w 2016 roku. Tak więc no jeszcze raz, po raz już kolejny zachęcam, pojedźcie, zobaczcie, naprawdę warto, jeżeli ktoś jest fanem Wisły i jest w stanie, może przede wszystkim to, no to no przejazd z Krakowa do Myślenic busem to dosłownie 5 zł, czy tam 5,50. Potem już gorsza sprawa jest się dostać do tej bazy treningowej, bo my żeśmy najpierw nie wiedzieliśmy w ogóle, gdzie żeśmy wysiedli. <laughs> No, zaszliśmy na rynek w Myślenicach i musieliśmy się pytać, jak dojść. Szliśmy chwilę w sumie baza mieści się na Zarabiu. Niedaleko stadionu Dalina Myślenice, tak, taki klub jest Dalin Myślenice. Słuchajcie, no polecam naprawdę gorąco. Jak ktoś naprawdę może, mówię, warto pojechać. Owszem, postoi się trochę na mrozie. My żeśmy stali trochę długo. No, w pewnym momencie, już po tym jak złapaliśmy piłkarzy, no, zaczęło nas naprawdę zimno łapać, troszkę mróz nam popalić, ale nie było to jakoś tak tragicznie.
Spędziliśmy fajnie czas w Myślenicach, tak więc naprawdę, naprawdę polecam. A podpisy, no to naprawdę wszyscy Wam chętnie wszystko podpiszą. Zdjęcia oczywiście jak najbardziej, nawet z Arkiem Głowackim, jeżeli ktoś się go boi. Mówię, nie ma się co bać tych piłkarzy, oni naprawdę są bardzo, bardzo mili ludzie, naprawdę warto, polecam. Dziękuję, do zobaczenia w kolejnych odcinkach na Gała TV. Tak więc żegnam się z Wami, a jeżeli, no dobrze, jeszcze jedna kwestia, jeżeli ktoś się mnie pyta, kiedy planuję nowy wyjazd do Myślenic i czy zdradza jakieś szczegóły na temat tego treningu, to mówię, nie zdradzam żadnych szczegółów. No ale na razie nie wiem, kiedy planuję <laughs> następny wyjazd do Myślenic. Nie umiem Wam na to pytanie odpowiedzieć. Tak więc dzięki, do zobaczenia na Gała TV w następnych odcinkach.